Halo, halo, dzień dobry. Halo.
Halo!
Dzisiaj ze mną jest Maria.
A dzisiaj ze mną jest Łukasz.
Yy, tak.
Nie spodziewaliście go się go tutaj na pewno. Dzisiaj jest gościnnie. Żeby grać. <laughs> Wiem, to było, to był taki suchar straszny.
Śmieszne. Suchar dnia.
Tym, tym chcę zagrać.
Dobrze.
Wszystko okej?
Tak.
Okay? To był... Nie, nie, nie. Suchary, ale suchary są najśmieszniejsze czasami.
Mm.
Ja się na przykład z tego bym śmiała, zaczęła śmiać zaraz, ale nie będę się śmiać, bo...
Ty masz jakiś suchar do opowiedzenia?
Eee, nie. Ej, czekaj, opowiadałam ci kiedyś ten dowcip. Pamiętasz o tym, e, o tym, tym, o tym y, zajączku i, i tym, tylko że ja nie doszłam do, nie mogłam się wysłowić.
Tak. Ale go spalisz. A już go pamiętasz?
Nie.
Hmm. Naprawdę?
Nie pamiętam.
<clears throat> No jest.
Dobra, a powiem wam, ale się nie, nie, nie śmiejcie się i nie mówcie, że to jest suchar, bo ja wiem, że to jest suchar i że było nieśmieszne, to też nie mówcie, bo wiem, że to było, będzie nieśmieszne. Chociaż Łukasz się śmiał.
Ale to, to... Dla mnie to było zabawne.
No, no więc y, tak, był taki, y, ja wam opowiem, ale przepraszam. <clears throat> No więc tak powiem bardzo szybko. By, był sobie zajączek y, i ten niedźwiedź, król lasu i było dużo zwierząt i, i, i było tak, że, y, zwierzę, że niedźwiedź losował osoby, które będzie musiał zjeść, bo był głód w okolicy. Nie? No i po prostu jak to był, niedźwiedź był królem lasu, no wiadomo, że niedźwiedź jest królem lasu, prawda? No, więc taka, że miał taką listę na kartce i każdy podchodził i pytał się, czy jest na tej liście. Ten mówił, że tak i hap, zeżarł go. No. Potem tak wszyscy w żałobie po tym pierwszym. Potem <laughs> każdy się śmieje. No i tak, i tak drugi też przyszedł, spytał się, czy jest na liście. Niedźwiedź powiedział, że jest i, i też go zjedli. Też go zeżarł. Rozpakał się i go zeżarł. I tak, tak przychodzili różni, potem przyszedł zajączek i pyta się, czy jest na liście. Niedźwiedź mówi tak, a zajączek się pyta, czy mógłbyś mnie wykreślić? A niedźwiedź mówi tak. <laughs>
<clears throat> Bardzo.
Śmieszne.
<clears throat> Nie no, to jest super zabawne.
A ja się uśmiałam. To jest super zabawny dowcip. I ten, i się śmiejcie.
Ja był super, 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 haha. Napiszcie w komentarzu, jak bardzo się śmialiście. Napiszcie najlepiej tak. Ha, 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 ale śmieszny żart Mario. Uśmiałem się tak bardzo, że do dzisiaj bolą, do, do dzisiaj boli mnie brzuch.
Aż mnie boli brzuch. Uważaj, coś jest na dole.
Ha, ha, super śmieszny dowcip.
Tak napiszcie w komentarzu.
Ok.
Nie będę dwa razy powtarzał, co macie napisać w komentarzu, ale tak napiszcie.
Ale oni wiedzą, że jak coś jest śmiesznego, to się tak pisze, haha.
To trzeba im powiedzieć. Boże. O, super.
Coś ci zepsuł.
Co?
Słuchacza.
A, to może być. To akurat nie przeszkadza.
A więc taka sytuacja.
<clears throat> Tam jest I S E siedem, to, to ja go olewam.
No takie... No to...
Póki co. Tym nie jadę. Niech sobie coś innego jedzie. A, no, jak, jak napisaliście, jak bardzo się śmialiście z tego żartu, to możecie swój śmieszniejszy
Napisać swój śmieszniejszy żart. Jeżeli uważacie, że ten żart był niewystarczająco śmieszny, to po prostu napiszcie śmieszniejszy, bo ja po prostu uważam, że nie ma śmieszniejszych żartów.
i możecie dać łapkę w górę w tym filmie.
Nie no, dajcie łapkę w dół.
Nie!
Dlaczego?
Nie, nie! Bo dadzą. I, i potem, potem co? I co ja będę temu mówił? Że robię nieśmieszne filmy?
Tak, że masz rekordową łapkę w dół.
Parę.
Ale to będzie tylko ze względu na mój dowcip.
Twój dowcip był bardzo...
<laughs> Wszyscy będą mówić, Łukasz, wszystko okej, super film i w ogóle super gra, ale ten dowcip był taki hałowy, że musiałem dać łapkę w dół.
Ale twój dowcip... <laughs> O nie, tam jest I S E cztery. Nie, no co to jest? W ogóle, o co tu chodzi? Po co on tu przyjechał? Halo! Halo, gdzie są dziesiąte tiery? No, come on. Nie tiery, tylko tiery. O nie! Gdzie są dziesiątki? Halo, dziesiątki. Aha. Przecież.
W czasie, a proszę cię, proszę cię bardzo, zauważyłam, że cię bardzo mało tu zostało i wszyscy pojechali tutaj na dwa w tej chwili E.
No ja stąd właśnie spadam, nie?
Ja nie wiem, po jakiego grzyba oni tam pojechali.
Nie wiem, no ja stąd w ogóle spadam, nie?
No, bo został ostatni, jakbyś nie zauważył, to ty i jeszcze jeden szale, szaleniec, który już nie, który już umarł.
No dlatego ja się cofam już.
O, patrz, ten już jak, jak napierdziela tu do przodu. Chowaj się. No, jeszcze go nawet nie przebiłeś.
No i co? Ale go zgąskowałem, że się zatrzymał przynajmniej.
A może szybciej by było ci przodem jechać.
A może jak się, zanim ja się obrócę,
Ha, ha, ha.
to on już na mnie wyjedzie i mnie zabije?
No, wszyscy jadą na ciebie, byś nie zauważył.
No wszystko tu jest, no gdzie są dziesiątki? Aha, Wutek tam, Jagoda tam, mhm. Aha, mhm. No tak, bo mi ciężki czołg. Poza tym ja mam mniej dziesiątek o jedną sztukę, ale gówno. O. Brawo matchmaking, to jest faktycznie może przy tym byłoby szybciej. No ale dobra, no powiedzmy, że, że tyłem to jeszcze przynajmniej mogę strzelać, nie? Nie strzelaj do mnie. Kurde, ty...
Do kogo masz strzelać, jak tu nikogo innego nie ma?
Sfele. No do, do dupy sobie postrzelaj, pedale. Nie, no i tempo, jedno i chuj.
O, super, super matchmaking. Wii, dziesiąty poziomy, tak bardzo fajnie. Jedna dziesiątka mniej.
Tak bardzo masz czterdzieści pięć punktów zdrowia.
Wii. Tak bardzo umarłem. Wii, super drużyna, super.
O nie, uszkodzili ci jeszcze moduł. Ha, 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 ha.
Bardzo, bardzo fajna drużyna. Naj, najlepsza na świecie. Jak to się mogło stać, że przegraliśmy?
Zagrajmy teraz szybko co innego. Dawaj co innego.
Jezus, ale żałosne.
Nie przejmujcie się, jeżeli masz druży-, jeżeli macie drużynę do dupy.
<clears throat> To należy im naubliżać i od najgorszych.
Tak, najlepiej...
Najlepiej na głos. I tak dla siebie i żeby nikt inny nie słyszał.
No, dawaj szybko. Dawaj szybko.
To wiesz coś szybko.
Dawaj, dawaj szybko.
Co ty, co ty sobie myślisz, że co ja jestem?
Dawaj szybko, szybko, szybko. Jestem przeciwny. To tym.
Nie chcę.
To tym. No. Ja się znam. Teraz będzie lepiej.
Opowiedz jeszcze jeden śmieszny żart.
Yy, a no kurczę, czekaj. Zastanawiam się, czy znam jeszcze jakieś inne śmieszne dowcipy.
Ja znam dowcip o bulldogu.
Ale opowiadać go już kiedyś wystarczy, bo go opowiadałeś tak.
Opowiadałem dowcip o bulldogu?
Ja już ja wszyscy słyszeli to przez pół odcinka, jak oglądałeś dowcip o bulldogu. Ja już nie pamiętam, jak on był, ale na pewno nikt nie chce go jeszcze raz usłyszeć. Po prostu ja się...
Dajcie znać, jak bardzo <laughs> chcecie usłyszeć dowcip o bulldogu.
Nie,
To wam napiszę w komentarzu.
<laughs> nie piszę. Się nie doczytają ludzie.
Do będą czytać. Oni mnie lubią. Dobra, to może...
A skąd wiesz, że cię lubią?
Nie, to mi się wydaje. Bo nie piszą mi, Łukasz, że jesteś głupi.
A może oni są po prostu kulturalni. I oni nie piją.
Tak jak ja.
Może nie jedz tego.
A co ja jem?
Weź, le.
We... To jest tylko moja broda, zostaw.
Le.
No co?
Ale jesteś normalnie.
Jezus, to jest normalne, że gryzę...
No to nikt nie jest normalne.
<laughs> To jest normalne, że gryzę brodę, tak?
Jest obleśne, jak po prostu jesz swoją brodę.
To są moje włosy.
Weź, le.
O, no co, no, wyrastają z... z...
Le, mam nadzieję, że inny. Le.
Jezus, to... Nie, innych nie jem.
Le.
<laughs> Wygryzam inne, te są...
Le.
Dajże spokój, Maria.
Ale się Jezu.
Dobrze, dobrze, już nie będę. Patrz.
Zeżygam się.
Mm, no dobra.
Weź, to jest po prostu... O, weź.
Muszę uczesać.
Le.
Muszę uczesać.
Le.
Kupię sobie odżywkę, będę nakładał.
Le, smalcem smaruj.
Smalce, smary. Dobra, to jaki inny dowcip moglibyśmy powiedzieć?
Nie będziemy opowiadać żadnych dowcipów.
Ale ja bym chciał powiedzieć o bulldogu. Znaczy, że dowcip...
Nie, weź przestań, Łukasz, mógłbyś przestać? Coś ci na mózg już pada z tym bulldogiem po prostu. Nie. Nie.
Bulldog jest za...
Ej, wiesz co, gdyby teraz można, gdyby teraz ludzie mogli mówić, to by było tak. Nie, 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 nie. Tak by było.
I myślisz, że nie, nie mogą mówić, tak?
Że mogą, ale akurat nie teraz. Po prostu, albo zróbmy tak, że akurat teraz jakby się jechał.
Dobra, kocie, szybko, przejrzeć czy nie? Tak.
Tak.
Tutaj zaraz dostaniemy od jakiegoś meda.
Nie, bo tu nikt nie przyjedzie.
O, skubani, faktycznie. Zawsze tam się dostawało do jakiegoś meda. Jak się przejeżdża tak agresywnie.
A tu surprise, mother...
Teraz okopują bazę, wygramy zaraz.
Ale ja nie chcę wygrać przez kapa.
Don't worry.
Dobra, czekaj. Boom!
Ale on jest.
A co on robi? A on trzy razy R nacisnął, ale gość w ogóle, nie? Dobra, czekaj, tego zgąskujemy, to będzie zawsze jakiś damage przy okazji. Boom. A ty do mnie strzelaj, halo, nie! Eee.
Jakiś taki dziki.
Eee. Co on robi? Dobra, tylko damage gąska. <clears throat> Ale nie, zrobiliśmy mu zasłonę teraz. No, no good, no good, my, my friend, no good. Dobra, ale nie no, spoko jest, nie? Patrz, podbijamy do niego. Teraz będzie na wieży grał. Ale my mu wsadzimy tu. Hehe.
Hmm.
Gdzie on? Aha, nie przebił się. Dobra. Noriaki Kasai! Tiger, what the, what, what the hell are you doing, mate? Jest arta jest.
No. No.
<coughs> Jezu! Gruźlica raków. O nie!
Uważaj, uważaj, uważaj.
O nie!
Ale to sobie zrobię zasłonę.
Też.
No. No właśnie, co tam opowiedzieć? O, jak ładnie. Gdzie on? Co, co on, co on robi?
Nie wiem.
On nie ma w którą stronę patrzeć?
Nie pchaj mi tego!
To moje. O,
Jak oni się? Ja!
o nie. O nie.
Ja go!
Już po nas.
Jak on?
No tu ci patrz, przebili z przodu, no.
Tu mi przebił, a to miałby sens.
Tu by ci zrobił dziurę i tam by ci zrobił dziurę.
Dobra. E, ten.
I tak by ci zrobili dwie dziury. I będziesz miał...
Dobrze, a to słuchaj, to ten, to nie wiem, czy chciałem, chce mi się coś opowiadać, czy tak raczej średnio.
Nie wiem.
Raczej średnio. Znaczy nie mam, nie mam ciekawej historii ogólnie do opowiedzenia, bo nigdzie ostatnio nie byłem.
No. To mnie nie dziwi w ogóle, mnie to nie dziwi, że Łukasz.
Czekaj chwilę.
To tamten jedzie, bardzo poważnie. O, uwaga, tam kogoś zabili z tyłu.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jestem przy...
Uuu, on ile przeładowuje?
Dłużej jak ja.
Tak.
Mhm.
Teraz już możesz go...
Mhm. W teorii.
No i pięknie.
Zaorane!
Zaorane. Francja, elegancja, wygrywamy jedenaście cztery.
O Jezu, z, to, z tą W Z będzie problem.
Tak? On jest chyba teraz zajęty tym drugim.
No. No dobrze, ale zanim ja dojadę, to on może go zniszczyć. A potem ja mogę paść.
O matko, on ma tylko pięćdziesiąt dziewięć punktów zdrowia.
On właśnie wystrzelił. Czekamy, gdzie on jest. Szlak.
On już wie.
Tak, uciekamy.
Tak, on stoi do nas. Mhm.
Jedzie do nas.
Mhm. Teraz którędy?
Patrz.
Dostał, dostał, dobra, dostał, dostał, dobra, dobra. Jest tak. Yeah.
A on szybko strzela?
Szybciej niż my.
Aha. A, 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 boli mnie.
Spoko, spoko, spoko. Co?
Po prostu mózg. A, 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 a. Zrobi nam coś. O, ale ładnie. Zabiliśmy go.
Uff.
Super, Łukasz, jesteś genialny.
Wow, Łukasz, jesteś najlepszym graczem w tę grę.
Jesteś najlepszym graczem i tak, w tę grę.
<laughs> W tę grę i najlepiej opowiesz dowcipy o Bulldogu.
Nie opowiadaj, Łukasz, znajdź jakiś kurczę lepszy dowcip, bo o, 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 o.
Nie. O, zrobiłem coś. Co ja zrobiłem? Zadaj przynajmniej dwa tysiące czołgiem. A, no to spoko. Hajsy się zgadzają, nie patrz.
Matko,
dziesięć milionów.
hmm.
dziesięć milionów.
Hmm, nie.
No, dobrze. Kończymy tą żenującą rozgrywkę.
Dziękujemy, yy, tak.
Papa.
Pa, pa.
You gotta fire up, you gotta let go. You never be loved till you make your own. You gotta face up, you gotta get yours. You never know the top till you get too low.